Bardzo wielka uwaga.
No, kto tam wygrał?
Moi drodzy, zebraliśmy się tutaj po to, aby oto ten właśnie piękny puchar przekazać osobie, która będzie miała najlepsze wyniki w strzelaniu.
Kubek.
Dzisiaj ładnie, słonecznie, mroźno,
Do rzeczy.
Wiosennie.
wiosennie. W dniu dzisiejszym strzelało 17 osób. Tu prezentuję ten puchar bardzo piękny. Wyniki najróżniejsze, spalimy je zaraz, bo to jest obciach. Zaczniemy od trzeciego miejsca. Tutaj wielkie brawa dla naszego teamowego człowieka Squizlo, czyli Tomek Zajas. Trzecie miejsce. Drugie miejsce. Nasz gość spoza, że tak powiem, ekipy, Szymon Gumiński. Brawo!
Dziękuję, dziękuję.
I puchar nasz.
Dzięki, dzięki, nie musicie.
Nie chciałem właśnie tego tak robić. Puchar nasz jedzie niestety poza Szamotuły.
Ustawione, nie?
Do Ostroga?
Do Poznania, do Norberta Kaczmarka. Brawo! I zapraszamy.
Robił zdjęcie.
Ten oto puchar, tak, tu proszę, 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 tak.
Będzie buzi, będzie buzi.
Uścisk.
Go, go.
<laughs> Mało, mało.
Dzięki.
Oby się dobrze z niego piło.
Prezentacja!
Na pewno.
No jest moment, moment, moment.